Kubeczkach. Słuchajcie, przypominam o naszych kubeczkach e, silikonowych. Biały bądź szary, cztery złote sztuka. Naprawdę dobra cena. Miałyśmy je po siedem, obniżyłyśmy e, za cztery. Fantastyczne kubeczki. E, ile one mają? Czekaj, bo nie widzę. trzysta osiemdziesiąt mililitrów. Już zapisałaś? Fajne, fajne te kubki silikonowe, no. Podstawka pod kwiat na kółeczkach do dużych donic. Podstawka ma trzydzieści pięć e, e, średnicy.
Dżungla naklejki.
Tak, mhm. sześć, nie, sześć przecinek trzy centymetra wysokości z kółeczkami.
Zapisałeś nie? A te świecące czy jakie?
Tak, z kółeczkami dziewiętnaście złotych podstawka na doniczkę.
Ja dzisiaj jestem jakaś...
No właśnie widzę.
O, jak ja piszę?
Czekaj. O. Okej. Pojemniczki, pojemniczki. Y, pod prysznic one były, nie?
Co? Tak.
Te pojemniczki. Po pięć złotych sztuka, szczotka do W C Beata. Y, po pięć złotych pojemniczki, można je sobie zawiesić.
Ta niebieska? Ta niebieska?
Nie, ta biała.
Ta biała.
Y, można je sobie zawiesić na prysznic. Mają otworki pod spodem, więc woda wylatuje w razie, gdyby się tam dostała. Po pięć złotych sztuka białe pojemniczki. Pojemnik pierwszy, dobrze.
A se pisz teraz. Szczotka była w pojemniku, proszę, to już masz.
Mhm.
Rożno na, e, rożno na grilla. Nie, ja się dzisiaj nie nadaję. Rożno na żeberka do piekarnika. W pojemniku proszę.
Mhm, widzę. Dobra, pojemnik.
Rożno na żeberka do piekarnika dwadzieścia pięć złotych. Naprawdę super sprawa. Mam takie, tak jak mówiłam ostatnio, napałki. Naprawdę super, super, super. Ja polecam to. Do dwustu trzydziestu w piekarniku temperatura. Nic się z tym nie dzieje. Można pra prać. Zmywać w zmywarce. dwadzieścia pięć złotych.
Okej. Zapisałam pojemniki dla Anety i dla pani Lidii.
No przecież
Dobra.
pojemniczki do lodówki na napoje siedem złotych. Piszemy pojemnik.
Ostatnia mata do wanny. Silikon, no taka silikonowa z trzy wstawkami, dwanaście złotych. osiemdziesiąt osiem na trzydzieści osiem centymetrów. dwanaście złotych mata do wanny.
Do dostania. To co do?
Tak, do serwowania.
Ła. O, jest! Jest! Słuchaj, tutaj są takie dozowniki.
<laughs> Mata pani Gosia.
Magda stwierdziła, że prochy możesz wsypać tam twojego męża, także jak chcesz...
Ale już nie ma. A nie, i tylko kubek.
Nie jest jeszcze... Nie, jest jeszcze dozownik.
Nie, ten marmurowy już nie ma, tak żeby się to...
A marmurowy nie ma. Dobra, tam nie musi być marmurowy.
Mam matę super. No, fajne są te maty.
Taca do serwowania z łupka. Słuchajcie, fajna sprawa.
Proszę bardzo.
dwadzieścia trzy złote. Nie pamiętam cen. Taca z łupka do serwowania dwadzieścia trzy złote.
dwadzieścia trzy.
No teraz już wiem, bo mam napisane.
Fantastyczna taca. Zapisuję matę dla pani Gosi i zobacz, Kama. Mówisz i masz. Z Hiteka koszulki X L-ki, dwie sztuki koszulki są po osiemnaście złotych.
Tylko nie proś mnie o ciuchy. Pojemniczek. Pojemniczek z przykrywką drewnianą. Taki masywny. Wylaz, aha, wylaz z ziemi, o mój Boże. dwadzieścia złotych ten pojemniczek. Pojemnik z drewnianą przykrywką. Zaraz wam tutaj otworzę. Jest mój. O, proszę bardzo. Naprawdę fajny. Tak się ciężko zamyka, na pewno się nie otworzy. dwadzieścia złotych piszemy pojemnik. Poproszę koszulkę. Wioleta Pankowska.
Już zapisuję.
Nie było takich dla panów.
E, Emki, zaraz zobaczę, Marta, czy mamy coś. Ja już zapisuję koszulkę tutaj jedną. Jeszcze jedna koszulka z Hiteka, ta czarna, gdyby ktoś chciał, jest też rozmiar X L.
Suszarka do warzyw. dwadzieścia pięć złotych. Mamy.
Może kiedyś będą supermeny. Na razie są supermeny.
Ale ty coś było takiego fajnego, taka koszulka.
O, tu my, takie supermeny.
Była taka fajna koszulka. Ale gdzie to ja nie wiem.
Teraz mi każesz.
Ty lubisz kopać tam.
Yy, Emki.
Suszarka do warzyw. Ta koszulka dla Kuby będzie dobra?
Która? Ta? Myślę, że tak. X L-ka ona jest.
A, no to X L będzie okej. Suszarka, Ola, dobra. Tylko proszę mi napisać fioletowy y, wkład czy biały, bo mamy białą i fioletową. Proszę mi napisać.
Podkopię wam trochę, podkopię, może znajdę.
Hej. Jaki kolor suszarki ma być? Fioletowy czy biały? Okej. Okay. Naprawdę suszarki polecam.
Nie znajdę teraz tych koszulek. Bo nie wiem, gdzie są. Coś chciałam wam pokazać. O. Hej, hej. E, hej. <laughs> To zapisz tam tą X L-kę. Czy, czy tą supermenkę? Chodzi o tą supermenkę, czy o tą kama?
Jaką supermenką nas chce?
Okej. Być może, słuchajcie, przyjechał nam towar, jak się ogarniemy, tutaj go rozłożymy, jak coś będzie, będziemy pokazywać na najbliższej transmisji. Witamy, witamy. Słuchajcie, chciałam wam pokazać takie wieszaczki. Wieszaczki na, y, można powiedzieć, y, y, jak to się mówi, na miotły właśnie, na takie mniejsze miotełki.
Na miotełki.
One są y,
Witamy.